Jestem spóźniony, naprawdę, bo pokazuje mi, że będę w domu o dwunastej pięćdziesiąt, o trzynastej jestem umówiony na trening, a jeszcze chcę wam pokazać, jakie mam rzeczy w domu do treningu, bo, bo są nowe i w ogóle je rozłożyć jako gospodarz treningu. Co prawda Adrian będzie też, ale jako gospodarz treningu muszę się ładnie pokazać, ponieważ ostatnio byłem u Jasia Dąbrowskiego. On mnie bardzo fajnie ugościł, jeśli chodzi o trening, o to wszystko, więc muszę się odegrać. Ruszamy. Jestem już w domu, podróż ok, szybciutka, bardzo się cieszę, że tak poszło, bez korków, od razu śmignąłem i, e, i jestem już w Warszawie, jestem w domu, mam godzinę do przyjścia gości, a raczej godzinę do przyjścia partnerów treningowych. Nie mogę się tego bardzo mocno doczekać. E, zaraz wam pokażę, jakie sprzęty mamy na dzisiejszy trening. Co jest ważne, e, Adrian powiedział, że dzisiaj będą cztery stacje, więc wszystkich nie użyjemy sprzętów, ale to dobrze, bo możemy sobie co każdy trening rotować tymi, e, tymi rzeczami, zmieniać trening, zmieniać obciążenia, więc uważam to za bardzo fajny pomysł. Nie wiem, co Adrian wymyśli, pokażę wam wszystkie sprzęty, jakie mam. W każdym razie cztery stacje dzisiaj będą, czwórka ludzi trenujących. No i co? Wracamy do formy. Rozłożyłem tutaj już wszystkie moje nowości treningowe. To zobaczymy, czy będziemy otwierać, czy dopiero ja sam któregoś dnia sobie to zmontuję i złożę. Bardzo szybki montaż, bo widzę, uwielbiam takie rzeczy. Są, widzicie, na jedną śrubkę i koniec, więc bardzo dobrze. Mamy tu tak, także tutaj mamy poręcze do dipów. Nie wiem, co Adrian wybierze. Na tricepsy można brzuch robić, wszelakie rozwiązania, różne wysokości, a więc fajnie. Tutaj taki klasyczek, old school, bardzo mocny. Jest to takie wielofunkcyjne urządzenie, gdzie możecie robić tak naprawdę wszystko. Plecy, barki, klatkę, nogi, naprawdę wszystko na tym można robić. Na pewno to znacie, na pewno kiedyś wasi dziadkowie, może ojcowie mieli takie coś tylko metalowe na takich tutaj sprężynkach w domu. Gwarantuję, że mieli. Do tego mamy skakankę, która na pewno się przyda, jeśli nie dziś, to, to któregoś dnia. Zobaczymy, zobaczymy, co tam Adrian wy, wymyślił, wyplanował. E, Tutaj mam matę, oczywiście matę trzeba mieć w domu. Zobaczcie, że te wszystkie rzeczy, które wam teraz pokazuję, są do trenowania w domu. Za chwilę będę je jeszcze sprzątał, ponieważ Angelika za chwilę tutaj nagrywa, więc jeszcze na tą godzinkę muszę to sprzątnąć i zobaczycie, jak łatwo to wszystko ukryć w domu. Także mamy matę, tu w ogóle nie widzicie, później wam pokażę, jest miejsce na telefon, więc bardzo fajnie. Tu mamy poręcze, które pogłębiają ruch w pompkach. Bardzo lubię takie poręcze, bo zwyczajne pompki, wiecie, już mogą się znudzić, a taki głębszy, o, głębszy ruch to coś, czego właśnie, mm, właśnie szukam. Do tego oczywiście klasycznie piłka. Na piłce można robić wszystko i myślę, że Adrian użyje to, nasz trener personalny dzisiejszy użyje to do, do brzuchów. Tu mam hantle dziesiątki do przysiadów, do wszelakich ćwiczeń. Hantle łatwo schować, można gdzieś za firaneczką, za zasłoną i tak też zrobię. No i ostatnia rzecz, ta, którą jaram się najbardziej, jest właśnie przede mną. Jest to dum, dum, dum. Rzecz, którą się naprawdę jaram maksymalnie, jest to bieżnia. Zobaczcie po pierwsze, jaka jest ładna, biała, bardzo ładnie zaprojektowana, pasująca do domu, bo wiecie, ja miałem problem zawsze z tymi bieżniami, że czasami taka Wielka szafa czarna musiała stać w domu, a to jest naprawdę coś małego, coś takiego smukłego, coś, co będzie pasowało do każdego domu i przede wszystkim, tak jak mówiłem, że wszystko to możecie pochować po domu, zrobić super trening w domu, nie wychodzić na siłownię i nie mieć tego na widoku, to pomyśleliście sobie, no dobrze, a co z bieżnią? Zobaczcie, co się dzieje, jaka ona jest łatwa do złożenia. Podważamy tutaj tylko dwa przyciski i od razu składamy. Dwie sekundy roboty. Tutaj mamy taki trzymak, żeby łatwo to było nieść. Oczywiście jest na kółkach, także mega łatwo, żeby gdzieś to przenieść. Jest, to i tak jest lekka bieżnia, ale do tego te kółeczka bardzo pomagają i możemy sobie gdzieś to już wywieźć do pokoju, do jakiegoś pokoju, którego nie używamy na ten moment, jak na przykład goście przychodzą i bieżnia jest schowana. Wszystkie te rzeczy, które Wam pokazałem i wiele, wiele innych do treningu w domu możecie znaleźć na stronie Decathlon, link macie w opisie. Naprawdę, ja lubię chodzić i na siłownię, i czasami lubię trenować w domu, ale są sprzęty, jest, wystarczy kupić naprawdę kilka sprzętów, żeby zrobić mega full e, fajny trening. Ja mam jeszcze godzinkę, spakuję to teraz, pochowam jeszcze po, e, po całym mieszkaniu, ponieważ Angelika potrzebuje całego salonu, a za godzinkę przychodzą goście i zaczynamy mocny, drużynowy trening. Jesteśmy już w komplecie. Uczestnikami dzisiejszego challenge'u będą po pierwsze Jasiek Dąbrowski.
Dzisiaj po tej stronie, nie jako trener.
Drugim uczestnikiem będzie Michael. Kolejnym i tutaj zaskoczeniem, wielkim zaskoczeniem, tego na pewno się nie spodziewacie, kto będzie dzisiejszym trzecim uczestnikiem treningu. Przypominam, treningu domowego. Otóż moja żona! Pierwszy trening od dwa tysiące dziewiętnastego roku.
Nie, na początku ciąży. I wtedy już zrezygnowałam i tak mi zostało i nie mogę powiedzieć, nie, nie było mi źle.
Czyli kiedy? Czyli ile, ile to było czasu?
Trzy lata temu.
Trzy lata temu, mówiłem. I dzisiejszy trening poprowadzi trener personalny.
Wow, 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 wow.
Zabijecie brawa zaraz. Adrian Harewicz. Tak, tak. Oczywiście mamy również e, kibiców. Proszę bardzo, jest Charlie, jest Pola, gdzieś tam jest chyba Nela, nie wiadomo, gdzieś na pewno jest. Jest tu Nela? A, nie ma Neli. Piąteczka, ostatnia szansa. Tak, piąteczka. Zaczynamy. Jeszcze mamy oczywiście tutaj jednego e, komentatora, tak szukałem funkcji dla każdego. Tutaj jest komentator.
Moja prywatna cheerleaderka.
Uciekamy, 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 uciekamy! Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Córki się, nie?
Pięknie wzorują się, rozwijają, to jest właśnie cudowne.
Rozwijają.
Wczoraj podpatrzyły nas i teraz to robią, nie?
Tak. Zobacz, elegancko mamy tutaj takie, takie tutaj podpórki, żeby dla, po co, po co one są?
O, zobacz.
Po co one są? Żeby ruch był głęb, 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 ruch był głębszy.
No, żeby... Boki. No to głęboki tak samo.
Ale głębszy niż normalny.
W pojedynkę wszyscy startujecie.
Dobrze.
Ale mamy, trening będzie się składał z czterech ćwiczeń. Mamy cztery stacje przygotowane i będzie się obwodem.
A ktoś nagrodę jakąś dostanie?
Właśnie, jakieś punkty będą przyznawane za jakieś szybkie ruchy?
Żebyśmy mieli większą motywację.
Słyszeliście, przyszli na trening, tutaj wynająłem za własne pieniądze trenera personalnego, oni jeszcze chcą tutaj nagród. To jest trening, nagrodą jest dobra forma, dobra
Tak, tak. Dokładnie tak.
A, bo tak, no w sumie.
kondycja, zadowolenie z siebie, tak, tak.
Mnóstwo endorfin.
Trening stacyjny, mamy cztery stacje, każdy będzie robił. E, dobra, przegadam,
No dobrze.
Dobra, i zaczniemy stację.
nie przerywam.
Bark znajduje się centralnie nad e, dłonią. Brzuch aktywny i schodzimy tak do pompeczki, tak?
A są też damskie pompki.
Wersja dla kobiet, znaczy wersja, yy, to jest po
No właśnie.
Łatwiejsza.
prostu progresja, bo nie ma damskich pompek, ale możemy obniżyć pozycję. Tak, z tej tutaj na kolanka i schodzimy klatką. Nie, nie, czekaj,
Dawaj, dopinguj mamę. Mama,
I co
poczekaj, wyżej, wyżej
mama,
teraz?
jeszcze.
No i wstajemy, tylko trener ci pokaże, jak to robić.
mama. I teraz trzeba wstać.
Odepnij się. Ciężko? O.
Dobrze.
<laughs> Brawo!
I tak mi pomaga.
Piękny teamwork, pięknie, Niuniu.
No.
Dawaj, i mama.
O, i dobra, i nie męcz się na razie, bo to jest tylko, tylko
Super.
Ale...
pokazywanie.
Nie, ja już robię.
Polusia?
Stopy ustawiamy na szerokość barków. Bierzemy wdech, brzuch napięty, schodzimy nisko do przysiadu i wyprost, tak.
O, to pupa, tak? Krzyczy.
<laughs> Dobrze, Jasiek.
Nogi, pupa pracuje, wasz Jasiek, tak jak powiedziałeś.
Klikamy play, tak? Tak, i bieżnia rusza i tutaj sobie robimy, wiesz, żeby szybciej było, nie?
Dobra, i ruszyła. Tak, dobra. Wszystko proste.
Tak, wszystko rozumiemy. Wiesz co robić?
Mhm.
To wymień. Sprawdzian.
No, robię pompki, brzuszki i biegam.
I jeszcze jedno.
I jeszcze jedna.
Z hantlem w dół.
<laughs> Przysiady, tak?
Przysiady.
To chciałeś powiedzieć?
Mhm.
Tak. Pojawiły się krople potu na czole?
On ma delikatne dłonie w ogóle.
Tak.
To jest oznaka rozgrzewki.
Możemy się już puścić, czy...
<laughs> Nie, jeszcze nie. Cały czas to jest taki trening w parach.
To jest twoje stanowisko?
Ty jesteś bardziej spocony od nas.
Tak, bo tak, tak rozgrzewacie, tak budujecie tutaj atmosferę.
Face with a bat when them niggas slide. Homicide, genocide, televised, emphasize, perpetuating war to that nigga. He gon' pick a side. Hood ties from hood lines. Now niggas doing dope lines. Don't run into the cops, that's a bitch nigga exercise. Uh, don't run into the cops, that's the motto. I don't see it coming to an end like Legato. Niggas get chipped like Staccato, send a wave through the hood, now it's sounding like vibrato. Why you eat bread with avocado? We be trying to die shells before.
Tyle lat na siłowni nie widziałem nigdy, żeby ktoś sobie tą pomoc w ogóle przyczepił do spodenek, wiesz, bo to jest taki, wiesz, taki alert.
Naprawdę przyczepiłem?
Nie, to jest poważny zawodnik, tak, dobrze, dobrze, jedziemy, jedziemy.
No tak, to się... Teraz wzią wziąłem kolejne obciążenie, które było na promocji w Decathlonie.
Dawaj.
Kochanie, ja ważę niedużo, pięćdziesiąt siedem kilo. Jest, tak, mój mąż. Będziemy tak trenować całe życie. Dwie pompki dla widzów. O.
Pasujecie do siebie.
Decathlon! Uhu! Yeah! I jeszcze jedna, kochanie. Tak jest!
Zdolna ekipa. Nie spodziewałem się takiego efektu, ale naprawdę workout completed. Mocny, mocny trening zrealizowany, ale na prośbę Luki miałem przygotować jeszcze challenge na koniec.
Od razu mówię, że ta prośba była przed treningiem, nie? Nie wiedziałem, że będzie taki trening. Nie to, że teraz poprosiłem.
Przed, przed treningiem i tak, e, nie chcę tutaj odejmować w ogóle umiejętności sportowych Jaśkowi, Angelice i, i, i Michaelowi, ale no, są adeptami sportu dopiero początkującymi, wiesz, dopiero pierwsze kroki treningu, więc wy jesteście jednym teamem, a Luka jako doświadczony zawodnik zawsze nieodłącznym elementem jego był sport.
No tak.
E, teraz trenuje M M A i to pod okiem doświadczonego, utytułowanego trenera Przemysława Szyszki. Team robi tutaj e, przez trzy minuty plank, trzymają pozycję plank w, w różnych konfiguracjach, mogą we trójkę trzymać plank albo się zmieniać trzydzieści sekund, a ty?
Jak się przepraszam we trójkę z trzyma plany.
Dobre, bardzo dobre, to jest bardzo dobre, dobry, dobry challenge, no.
Chwilę ten. A ty, Luka, swoje ulubione e, ćwiczenie kondycyjne burpees przez trzy minuty albo bliżej tobie może to być
Sam. Burpees, nie.
Burpees jest najgorszy.
spro, tak?
Ja?
Jak to w nomenklaturze M M A.
Nie, wolę burpees, bo tu jest twardo.
Co to jest burpees?
Dobra.
Dobra.
Burpees padł.
Burpees, padnij, powstań.
Ho.
O.
Andrzej. I teraz
Dobrze, no i góra, góra. Pięknie, pięknie.
Dobre.
I tak tysiąc razy.
materiał bez cięcia teraz prosimy, nie? Trzy minutki challenge'u.
A dobra. Czyli widzowie, wybaczcie nam teraz materiał bez cięć, ale musimy, to jest challenge, więc nie możemy oszukiwać. E, wy sprawdzacie, robimy trzy minuty challenge'u. Ja robię burpees, oni robią plank. No ale jest wygrany, czy po prostu każdy musi wytrwać, tak?
To jest challenge, tak.
To jest challenge, każdy musi wytrwać. Ja burpees, oni plank. Trzy minuty wspólnie, więc... Więc mogą się zamieniać, mogą robić po trzydzieści sekund, obojętnie.
Chodźcie, tak? Trzy, dwa, jeden. Już start. Dobra.
Poszła?
Tak, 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 jedziecie.
Landing on tomato. Singing all my sorrows on Apollo. I've been trying to pave the way, but they didn't tell me it was potholes. Mm, America ain't.
Michael, jesteś gotowy na to poświęcenie.
Michael, cały czas. Jasiek, ale ty cały czas w tej samej pozycji.
Dawaj. Ja jestem jak coś ratunkowy.
Nie, nie, nie.
Ale widzę, że Michael daje radę.
No Luka, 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 jedziemy. Ja wiem, że końcóweczka. Ale trzydzieści sekund.
Słuchajcie, trzydzieści sekund.
O, chyba Luka nie da rady z nami.
Wyślemy do pięć. Przyspiesz, Luka. Cztery.
Mamy.
Trzy. Super, brawo.
Dawaj.
Jej!
Brawo!
Brawo!
O,
Wygraliśmy.
Tak.
daliśmy radę, team.
Jaki mokry.
Tak.
Trening uważam za odbyty. Zobaczcie, niby w domu, w domu, w salonie, na, na pięciu metrach, na dziesięciu metrach zrobiliśmy taki trening.
Dla ilu osób? Dla pięciu osób, no.
Dla ilu osób, no. Trening grupowy w salonie. Myślelibyście, że można, można na luzie. Jeszcze mamy kilka w ogóle, przecież mamy jeszcze taśmy.
Drugą rundę tych planków, bo czuję taki niedosyt, nie czuję się zmęczony.
Ty jako zawodnik rezerwowy challenge'u możesz zrobić.
Ale to taktyka po prostu, byłem Napoleonem w tej bitwie.
Jest już kolejny dzień, tak jak wam mówiłem, wznowiłem treningi bardzo mocno. Wróciłem do M M A, trenuję w domu, czasami na siłowni i pokazywałem wam te paraletki jeszcze nie złożone, a więc zobaczcie, tak wyglądają już po złożeniu. One są w tym momencie na najwyższej pozycji, przez to, że już mówię, jaki to jest, to jest mój poranny trening, bo ten vlog już się kończy, ale, ale chciałem jeszcze o tym powiedzieć. Minutę skakanki, później przechodzę na poręcze, robię dziesięć uh, dipów i na koniec robię dziesięć razy brzuch, czyli raz, dwa. I tak robimy dziesięć rund i naprawdę dziesięć piętnaście zależy od mojej formy. E, oczywiście jak nie damy rady dziesięć, to możemy później osiem schodzić, siedem, tyle ile się da radę. Ja na pewno nie zrobię dziesięć rund po dziesięć. Trochę mi to spadnie, no ale nieważne, ważne, że trening i naprawdę taki trening może trwać z dwadzieścia trzydzieści minut, robiony w domu i naprawdę przyniesie swoje efekty. E, wszystkie rzeczy, które nie pokazałem w tamtym treningu, tak jak na przykład właśnie poręcze, tak jak na przykład skakanka i do reszty rzeczy linki macie w opisie. Trenujcie w domu, jak nie macie czasu na siłowni, bo naprawdę się da. Sprawdzajcie linki pod tym filmem. Zapraszam Was do, i do zakupów, i do treningów, i do dzielenia się oczywiście efektami. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Niech dzieje się magia. Siema! Nara.